Okej, witajcie, ja jestem Zirael, to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w FUT, czyli FIFA Ultimate Team, FIFA 14 i nie wiem, czy wiecie, ale są dostępne zawodnicy roku, jest zespół roku. A właściwie jak on wygląda, bo nie wiem, a, fajnie, to się dowiedziałem. Dobra, w każdym razie cel na najbliższe odcinki to jest wbicie 15 tysięcy końców. Jest tego sporo, bo właściwie 14, 13,5 trzeba wbić, ale mamy taki, nie wiem, taką przewagę, że, dajcie mi tylko moment, dostaniemy ile? 4000 myślę? Za wygraną? Nie, 3000, kurde. Teraz się przeliczyłem. Za mistrzostwo dostaniemy 3000, no to myślę, że trochę meczów jest. Chcę nagrać te, dzięki którym awansuję, a to potem się zobaczy. No także właściwie nie ma co czekać. O, kto to? A ten, dobra, ja wiem, kto to jest. Spadaj. Wejdziesz sobie oczywiście Bradley. Zobaczmy, jak tam kontrakty, te kondycje. A, jest spoko. Coś tam. Ojej, jaki on ma skład. <clears throat> Chyba potrafi nim grać. No to jest właściwie Liga Włoska, właściwie i zalążek. Kone!
Cudowny dograł!
Kone Sissoko?
Będzie strzelał?
O Jezu. Nie wiem w ogóle, co się stało teraz.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Ale patrzcie. Dobra, nie mogłem przyspieszyć na początku. Kolarow. O jaka bramka!
Zagranie głową.
Aranutowicz. Gwiazdy to on nie zrobi. Jest Kone! Kone wychodzi na wolną.
Aruna.
Kone i jest 2-0! Proszę państwa, Aruna Kone i gościu wyszedł. Mam nadzieję, że to jego rozłączyło. Zdecydowanie się zdenerwował. No trudno, no wyszedł. Szkoda, że nie dostanę pełnej kwoty właśnie, 166 końców. No ja, no szkoda tej kasy. Bo właściwie mi tylko na kasie i na kontraktach zależy, a nawet nie na kontraktach, a na kondycji. No nic, trzeba lecieć następny mecz. FC Maciek. Co to jest? Jakie to jest OP? Ludzie, ratujcie. Patrzcie, no, to skład jest zbyt mocny. Ładnie, Kone.
Ależ okazja!
Aranutowicz. Kurde, co on zrobił?
Świetnie się ustawił, przejął piłkę.
Tarapt!
Strzela!
<clears throat> No cóż.
I będziemy mieli rzut rożny.
Nie wiem, co tam Aranutowicz zrobił. Widzieliście to. Zgubił piłkę.
Diakite!
Lukaku! Diakite! To był Diakite i on strzela!
Mamy bramkę, proszę Państwa! Prowadzenie w tym meczu daje ten Komfort, bo do awansu wystarcza remis.
Diakite, Diakite.
Tylko że wciąż pozostało dużo czasu do końcowego gwizdka i raczej nie warto myśleć o tym, że w tej chwili się remisuje.
Ale się pogubiłem trochę. Dobra, nieważne, nie oglądałem powtórki. Sissoko, kurde, czemu się nie ruszyłeś do tej piłki już potem? Tam obrońco.
Daniel Sturridge.
Nic! Kurde, jednak trafił.
Zdobywają bramkę. No.
Dobra, Sissoko leci z kontrą. Sissoko. Lukaku. Kone!
Kone, ależ pięknie.
Jest! Nie, no ten strzał, to skupienie moje w ogóle było nie do opisania.
Brawo panowie, to może być ta kropka nad i. Tylko jeden punkt wystarczał im do awansu, ale zdaje się, że stać ich na więcej.
Ale Kone jak to wsadził. Patrzcie.
Bardzo ładnie wychodzą w tej chwili na prowadzenie.
Pyk, nie nawet nie jak ta piłka wpadła.
I to w takim momencie, kiedy za chwilę...
Genialnie wręcz. Ramsey, dojdź.
Ramsey.
Kolarow! Kurde. No.
Zespół traci piłkę.
Dobrze, Kone.
Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Strzał, jest gol!
Dośrodkował i jest gol! O ja!
Brawo, brawo panowie, festiwal bramek trwa.
Co zrobił Lukaku?
Wystarczył jeden punkt do awansu, a tutaj proszę, kolejna bramka, a do końca meczu jeszcze daleko.
Patrzcie, no dobra, nie będę pokazywał, nie będę chamski wobec tego gościa.
W powtórce widać jak na dłoni, broni niepewnie, źle się ustawia.
Ale to było dobre.
No nie będę już się nad nim znęcał. Dzisiaj właśnie grają porywająco, wszyscy są zachwyceni.
Lukaku, nie tak. Nie tak. O ja.
Czy to wykorzysta?
O ja.
Szansa!
O ja miałem farta.
Trafił w słupek, a szkoda!
O ja miałem bramkarza. O ja miałem farta w tej akcji, zobaczcie to.
Za mało miał miejsca i nie miał czasu, by przymierzyć dokładnie strzał na bramkę.
Tu wystawił mu tak trochę i pół. Gościu się teraz patrzy, jakiego miał farta. Jakiego ja miałem farta. O ja Fellaini, bo wygrać z tym główkę to jest masakra.
Nie wie, rozstrzela! Gol!
Czegoś.
No, może być groźnie.
O, co skopał. Oj, teraz co ja skopałem?
Czy uderzenie w stronę bramki? I znowu remis, proszę państwa.
O Jezu. Brawo, cieszynka.
Utrzymać przy piłce.
Nie! Remis, wygrywałem cały mecz.
Koniec spotkania i nic się nie zmieni.
Uff, fuck.
Remis.
Ale skopałem.
Muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony tym remisem.
Zamknij już mordę.
Na pewno.
Dobra, przynajmniej mamy jakąś tam kasę, dostaniemy za awans. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał i trzymajcie się. Cześć!